Przechodzimy już do rozpoczęcia ceremonii medalowej właściwej. Czas na miejsce numer 6. Poprosimy na środek ekipę Fabryki Talentów Gwiazdę Brzegi. Poprosimy o wielkie brawa. Dziękujemy bardzo. Miejsce numer 6, czyli ekipa Fabryka Talentów Gwiazda Brzegi. Jeszcze raz wielkie brawa. My już poprosimy kolejny zespół z miejsca piątego, a miejsce numer 5 zajmują zawodnicy ekipy AP Proszowianka. Również poprosimy o ogromne brawa. Dziękujemy bardzo. Nie było łatwo zrobić zdjęcie tak licznej ekipie, ale daliśmy radę. Będziemy mieli oczywiście wszystkie zdjęcia umieszczone potem na naszym fanpage'u na Facebooku. Turniej Smoka, przypominam, to jest to miejsce, po którego potem możecie się zgłosić po nasze zdjęcia. Miejsce numer 4, tuż za podium. Szanowni Państwo, wielkie brawa. Wieżyca Stara Kiszewa.
Dziękujemy jeszcze raz, serdecznie gratulujemy i poprosimy o wielki hałas. Wieżyca Stara Kiszewa. Miejsce numer 4 za nami, niemniej zanim przejdziemy do nagród za podium, chcielibyśmy wręczyć nagrody indywidualne dla najlepszego strzelca, bramkarza, a także zawodnika. A zanim wręczymy nagrody dla najlepszej trójki indywidualnej, chcielibyśmy również wręczyć nagrody specjalne za naprawdę twardą walkę i chcielibyśmy te nagrody wręczyć na ręce trenera ekipy Wisły Józefów. Nagrody dla zawodników Szymona Kozioła oraz Antoniego Wownika, którzy mierzą się naprawdę z ciężkimi kontuzjami. Wielkie brawa poprosimy dla nich. I jednocześnie, panie trenerze, poprosiłbym, żeby pan został i również odebrał nagrodę dla najlepszego strzelca. Co prawda nie pan nim został, natomiast został nim zawodnik z pana drużyny, Antoni Wownik. Również poprosimy o wielkie brawa.
Dziękujemy, Karol, dziękujemy.
Szanowni Państwo, czas na nagrodę dla najlepszego bramkarza. Tym został wybrany zawodnik w głosowaniu, w którym brali udział trenerzy ekip, które brały udział w Lidze Mistrzów. Najlepszym bramkarzem został wybrany zawodnik ekipy AP Proszowianka, Rafał Żuwała. I jeszcze mamy nagrodę dla najlepszego zawodnika. Tutaj nie było żadnych wątpliwości, tutaj praktycznie wszyscy trenerzy głosowali jednomyślnie. Najlepszym zawodnikiem zostaje zawodnik ekipy Pokrowa Lwów, Mykola Choroszko. A skoro mamy już wręczone nagrody indywidualne, czas przejść do nagród za miejsca 1-3. Zaczynamy oczywiście od najniższego miejsca na podium, a miejsce numer 3 zajmują zawodnicy ekipy Wisła Józefów. Wielkie brawa!
O, teraz ostatni.
Miejsce trzecie to również nagroda specjalna. Tym razem do ekipy Wisły Józefów trafia voucher w wysokości 400 zł na odzież sublimowaną od firmy MC Projekt. Dziękujemy bardzo. To są zawodnicy Wisły Józefów, którzy zajmują trzecie miejsce. Tuż nad nimi wicemistrzami w Lidze Mistrzów zostają zawodnicy ekipy Futbol Projekt Nowa Wieś. Wielkie brawa! Zawodnicy dodatkowo oprócz medali, oprócz pucharów otrzymują również pamiątkowe torby, które będą przypominały o tym styczniowym weekendzie spędzonym na hali Orła Piaski Wielkie. I jadą tym razem do zawodników te torby, do zawodników ekipy Futbol Projekt Nowa Wieś. To jest drugie miejsce w Lidze Mistrzów w roczniku 2010. Dziękujemy jeszcze raz. I my już poprosimy na środek mistrzów, najlepszych zawodników, którzy zajęli pierwsze miejsce w Lidze Mistrzów, czyli zespół Pokrowy Lwów.
Zajęcie pierwszego miejsca w Lidze Mistrzów wiąże się również z dodatkowymi nagrodami. Tym razem jest to voucher na zakup sprzętu sportowego. Dziękujemy bardzo, dziękujemy ekipie Pokrowy za zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Gratulujemy wszystkim drużynom, nie tylko zwycięzcom. Jeszcze raz poprosimy o ogromne brawa dla wszystkich zawodników.